Czy zastanawiałeś się, jak to możliwe, że od tylu lat w Polsce jest tak źle, ludzie są tak niezadowoleni z tego, co się dzieje w polskiej polityce, a mimo to od tylu lat w Sejmie mamy ciągle te same osoby? Jak to się dzieje, że politycy kłamią nam prosto w twarz, a potem ludzie i tak na nich głosują? Zobacz ten piękny sondaż. Za chwilę przedstawię Ci sensowny i realny plan działania, który sprawi, że już w 2015 roku właśnie takie będą wyniki wyborów. Od 1989 roku w Polsce rządziło wiele partii. Żadnej z nich nie udało się wyeliminować podstawowych problemów: wysokiego bezrobocia, skomplikowanego systemu podatkowego, wysokich kosztów pracy, kiepskiej służby zdrowia, przerostu biurokracji i wielu, wielu innych problemów. Ciągłe zadłużenie się państwa stało się tak normalne, że dzięki manipulacji mediów większość ludzi zaczęło wierzyć, że tak powinno być, że deficyt budżetowy to normalna rzecz. Żadna z sejmowych partii nie ma co do tego wątpliwości. Czy myślisz, że jeśli PO wygra kolejne wybory, to nagle ocknie się i uzdrowi Polskę? Wydaje ci się, że zmieni się coś, kiedy PiS znowu dojdzie do władzy, albo gdy znowu będzie rządziło SLD. Jak mawiał Albert Einstein, szaleństwem jest robić cały czas to samo i oczekiwać innych rezultatów. W takim razie jak to zmienić, skoro inne partie nawet nie przekraczają progu wyborczego? Jednym z największych kłamstw, które serwują nam media i politycy, jest to, że marnujesz swój głos, kiedy oddasz go na małą partię, która nawet nie dostanie się do sejmu. Tymczasem jest dokładnie odwrotnie. Marnujesz swój głos, kiedy głosujesz na którąkolwiek z tych partii, które obecnie są w Sejmie, bo wtedy błędne koło będzie się toczyć. W Polsce jest mnóstwo niezadowolonych ludzi. Dzieli nas bardzo wiele, ale możemy się zjednoczyć w jednym celu: wyrzućmy wszystkich obecnych polityków z Sejmu. Zobacz, dlaczego będzie to łatwiejsze niż się wydaje. Wybory 2011. Frekwencja 49%. To znaczy, że ponad połowa z nas nie była wystarczająco zainteresowana poparciem żadnej partii. 4,5% osób oddało nieważny głos. Dopiero z tych głosów liczy się procent poparcia. PO 39%, PIS 30%, Ruch Palikota 10%, PSL 8%, SLD 8%, pozostałe partie łącznie 4,5% na PO i PSL głosowało w sumie 6 milionów 800 tysięcy ludzi. Zatem, żeby stworzyć koalicję, która teraz rządzi całym krajem, potrzebne było zaledwie 18% głosów wszystkich Polaków. Jak myślisz, jaki procent z tych ludzi głosowało wtedy nie dlatego, że lubią PO, ale dlatego, że nie chcieli PiSu u władzy? Albo zwyczajnie wybrali mniejsze zło? W takim razie, co zrobić, żeby zatrzymać całe to błędne koło? Po pierwsze... Sam nie daj się zaślepić. Nie pozwól się przekonać do głosowania na kogokolwiek z tej bandy. Choćby Tusk podjechał pod Twój dom najpiękniejszym autobusem, choćby PiS czy SLD obiecywali zerowe bezrobocie, choćby Palikot wymachiwał największym do na świecie. Nie daj się zwieść ich fałszywym słowem. Po drugie, nie pójście na wybory nic nie da. Tak samo oddanie nieważnego głosu. Zrobiła tak ostatnio ponad połowa społeczeństwa i nadal ci sami ludzie są w Sejmie. Zamiast tego oddaj głos na jakąkolwiek partię spoza tych, które obecnie są w Sejmie, liczając to wszelkie ich odłamy. Wybierz sobie tę partię spoza Sejmu, która najbardziej Ci odpowiada. Po trzecie i najważniejsze, powiedz o tym innym ludziom. Udostępnij ten film na swoim Facebooku. Nie raz, udostępnij go raz na miesiąc, raz na tydzień. Wytłumasz to swojej rodzinie. Promuj ten film gdzie się da, na przykład na demotywatora, na kwejku. Na innych stronach, dzięki którym może on dotrzeć do szerszego grona. Jeżeli masz kanał na YouTubie, sam nagraj na ten temat film. Wyłącz telewizor i oglądaj wartościowe programy, na przykład Mariusza Max Kolonko albo Podziemną TV. Pamiętasz Akta, i wtedy nie pomogły nam żadne sprzedajne media. Protesty zaczęły się od internetu. To ludzie podnieśli raban i zatrzymali rząd, który bez protestów na pewno wprowadziłby tę ustawę. Drodzy Polacy, bez względu na różnicę zjednoczmy się, żeby zadać kres tej patologii, która szerzy się w naszym kraju. A być może wtedy znowu będzie tak, jak zapowiadał Donald Tusk. Już wkrótce Polacy zaczną wracać z emigracji, bo praca tu będzie się opłacać. Będą nas leczyć dobrze zarabiający lekarze i pielęgniarki, dobrze zarabiający nauczyciele będą uczyć nasze dzieci, a dobrze zarabiający policjanci będą dbać o nasze bezpieczeństwo. Przy bezpiecznych drogach wyrosną nowoczesne stadiony i pływalnie. Czy to możliwe?